Jolanta zabrała mnie właśnie do najbardziej polskiego miejsca w całym Chicago, czyli do dzielnicy Avondale. Tam nie wiem, czy widzicie, ale tam jest napisane daleko Polskie Centrum Medyczne. W ogóle wszędzie są jakieś polskie znaki, polskie plakaty. A, i tutaj niedaleko jest park, który się nazywa Kościuszko. A teraz idziemy do restauracji, która się nazywa Staropolska. Polish American Cuisine. Mówiła, że spoko, ufam jej. Idziemy. Ja pewnie pójdę w jakiś klasik typu schabowy. Natomiast do picia na pewno wezmę sobie Lecha, bo to jest moje ulubione piwo polskie. Cenowo teraz zobaczymy, jak to wygląda. Żołądkowa gorzka. Lech, pół litra, sześć dolarów. No ewidentnie trochę drożej niż w Polsce, ale... Ale jak na ceny amerykańskie, na ceny restauracyjne, to jest, bym powiedział, normalna cena za pół litra piwa. Więc na pewno wezmę sobie Lecha półlitrowego. Mam nadzieję, że jest zimny, prosto z lodowca.
Z lodowca.
Gdyby się dało, naprawdę zamówiłbym wszystko z tego menu, ale no niestety nie ma takiej opcji. Dobra, więc ja zamówiłem żurek. A ty zamówiłaś barszczyk z uszkami, tak? To jest uczucie, którego nigdy nie zaznałem tutaj w Stanach Zjednoczonych. Matko Boska, jakie to jest dobre. To jest właśnie rozmiar, jakiego oczekiwałem. Ziemniaczki, kotlecik z pieczarkami plus... Co to jest? Kapusta.
Co? Tak.
A Jola zamówiła pierożki z kapustą i grzybami plus, nie wiem co to jest,
Mizeria. To jest um, śmietana.
śmietana i, i mizeria.
Mizeria.
Barszczyk zajebisty, um, żurek zajebisty. To spodziewam się, że również będzie zajebiste. Chociaż mogę nie być obiektywny, dlatego że przez tyle miesięcy nie jadłem nic polskiego, więc może moja opinia jest nad wyrost, ale jest po prostu zajebiste. Zdecydowanie pokona nas, <clears throat> pokonają nas te porcje. Moje jest naprawdę zajebiste. Pewnie zjem trochę jeszcze i wezmę na wynos, bo to jest nie do ogarnięcia. Nie wiem, jak to będzie teraz widać, bo nie ufam jakości GoPro w słabym świetle, ale za sok Jola zapłaciła dwa czterdzieści dziewięć, za piwo ja sześć, żurek cztery czterdzieści dziewięć, yy, barszcz, mój kotlet, pierogi. Całość czterdzieści cztery dolary i pięć centów z taksem. Czyli pewnie jeszcze ze trzy dolary na piwku. Nie, Jezus, gdzie trzy dolary? Eee, sześć dolarów na piwku. sześć dolarów na piwku, bo zazwyczaj się tak przyjmuje, że się podwaja podatek, więc sześć dolarów na piwku, jedzenie na dwie osoby, dla mnie i dla Joli, pięćdziesiąt dolarów. I jesteśmy najedzeni pod korek. Tutaj jest oto dowód, że pod korek.
No, także tyle. Jakby ktoś był zainteresowany, to jest badanie wzroku. Um, ta dzielnica Avondale się nazywa, nazywała, chyba nadal nazywa potocznie przez Polaków Jackowo. Dzisiaj myślę, że jest tutaj już więcej Meksykanów niż Polaków, bo z tego, co robił e, odcinek, był odcinek na Interameryka właśnie z tego miejsca i tam ponoć po, widać było, że Polacy już, o tutaj jakiś pan z Meksyku właśnie jedzie, widać było, że część Polaków, większość Polaków, którzy tutaj mieli jakieś interesy, to się już tutaj pozwijali stąd i przeprowadzili się w bogatsze dzielnice gdzieś do downtown czy na północ. Tutaj się długo skupiać nie będę. Każdy fasolkę zna, główny znak rozpoznawalny Chicago. Nazywa się to Cloud Gate, ale wszyscy to kojarzą z fasolą. Nie wiem, dlaczego to jest fasola, nie wiem, dlaczego tutaj jest, ale każdy przychodzi robić sobie zdjęcia. Jola zaproponowała wybrać się do Nutella Cafe i zamówiliśmy sobie ciastko. Jedno na dwóch, no bo po tej porcji obiadu, którą zjedliśmy, nie jesteśmy w stanie nic więcej przyjąć, prawda?
Tak.
No właśnie, nie tak jak już mówiłem, nie daliśmy rady, więc wzięliśmy sobie tylko kawę jedną na spółkę i ciastko też jedno na spółkę. Więcej nie jesteśmy w stanie przyjąć, no ale wyglądało smakowicie, więc stwierdziliśmy, że weźmiemy.
No, bo to ostatnio miałam. Albo to miałam ostatnio, albo coś innego. Nie pamiętam, ale jest zajebista.
Ale to było dobre. Jak będziecie w, Chi- w Chicago, koniecznie. To jest um, sto osiemdziesiąt dziewięć North Michigan Avenue. To jest obok Millennium Park, czyli obok Fasoli, bardzo blisko Fasoli. Nutella Cafe. Bardzo polecam. Jeszcze raz adres, żeby wszyscy widzieli. Idziemy sobie teraz wzdłuż rzeki z panią Jolantą do Navy Pier. Czyli takie molo, widok na downtown. Pewnie spoko, żeby zrobić sobie jakieś zdjęcia. Takie standardowe, turystyczne miejsca. Nie jestem ich fanem, jak pewnie wiecie, ale zaliczyć to trzeba, mówiąc kolokwialnie. Przyszliśmy sobie z Jolą na Navy Pier. Zwykłe molo, parę atrakcji, jakiś diabelski młyn, statki sobie tutaj pływają, plus widok na, na centrum Chicago. Do zdjęć spoko, standardowa, turystyczna miejscówa. Jola oczywiście zażyczyła sobie zdjęcia, zrobiłem jej czterysta osiemdziesiąt pięć zdjęć i każde jedno było nie takie, więc No i to jest cała, <laughs> całe podsumowanie tych czterystu osiemdziesięciu pięciu zdjęć.
Zróbmy takie ładne, takie właśnie. Takie, żeby było... No nie.
Jesteśmy tu już jakieś czterdzieści pięć minut, ponieważ Jolanta robi sobie zdjęcia. Zrobiła już ich, myślę, że liczba już jest czterocyfrowa. Oczywiście, że wstawię. Jola, oczywiście, że wstawię. Chciałbym, żeby widzowie wiedzieli, jak to wygląda tutaj od za kulisami. Bo na filmie wszystko wygląda zajebiście, a w praktyce wygląda to tak. Pamiętacie, jak byłem w, w L A, a raczej w Santa Monica, żeby tam na tym molo jest um, końcu, koniec drogi słynnej sześćdziesiąt sześć. Tutaj w Chicago jest początek. Ona generalnie jest przez całe Stany. Ona jest właśnie z Chicago do L A. I no w tej chwili to się już chyba jej w całości przejechać nie da, bo część odcinków jest zamknięte, ale niektórzy wciąż próbują. No pewnie zajęłoby to ze dwa tygodnie, żeby to objechać, bo no jedzie się zwykłą drogą, a nie autostradą. No w każdym razie tutaj w Chicago jest początek tej drogi. Moja wycieczka w stanie Illinois dobiega końca. Wracam już do Bay. Jestem na lotnisku w Chicago. W terminal trzeci i lecę sobie teraz liniami, tanimi liniami amerykańskimi, czyli Spirit. Tak jak u nas w Polsce jest Wizz Air czy Ryanair, tutaj jest Spirit, jeszcze jest tam kilka, jakiś Frontier chyba, czy coś takiego. No ja lecę sobie Spirit i oni nie mają podziału na klasy, ale za to mają podział na foteli na klasy. Czyli jak możecie się domyślić, dostałem miejsce w klasie pierwszej. Trzeba było za nie dopłacić dodatkowo pięćdziesiąt dolarów. Te miejsca, które były dostępne, są bardzo źle komentowane przez pasażerów, ponieważ bardzo mało miejsca jest. Dosłownie puszka sardynek. Nie wiem, czy gorzej niż w Ryanairze, czy nie, bo tam nie patrzyłem na, na rzeczywistą ilość tego miejsca na nogi, ale wiem, że jest źle w tym Spirit. Zresztą nawet Jola mówiła mi, że tragedia jest, jeżeli chodzi o miejsce, a ona jest niska, więc jeżeli przy, jeżeli ona miała problem, no to musi być źle. No natomiast e, miejsce jeden A, mam nadzieję, że będzie spoko. Zaraz będę, zaraz wam pokażę, jak to w ogóle wygląda.
Hello. Okej. No to wychodzi, że to jest moje miejsce. No ewidentnie jest różnica, jeżeli chodzi o resztę samolotu. Te miejsca są tutaj. Yeah. Thank you. To miejsca jest bardzo dużo. Na nogi bardzo dużo miejsca, siedzenia są szerokie, ale niestety rzecz, której mi najbardziej na wstępie brakuje, to jest brak gniazdka. W United w każdym miejscu było gniazdko, tutaj gniazdka niestety nie ma. Komputer mam naładowany do stu procent, ale niestety telefon nie bardzo. Telefon mam pięćdziesiąt procent, na muzykę powinno w sumie styknąć chyba. Jest pięćdziesiąt, czterdzieści osiem procent. Jak wyłączę teraz pójdę na offline, to na muzykę powinno styknąć, na Oakland będę musiał sobie podładować tak czy inaczej. Wylądowałem już w Oakland. Właśnie wychodzę z samolotu.
Attention in the concourse, if you're traveling to Albuquerque flight four eight one, please make your way back to gate six as boarding will begin in a couple of minutes.
Zaraz zamawiam mojego Lyfta do domu i to by było tyle, jeżeli chodzi o wycieczka, wycieczkę do
Again, if you are traveling to Albuquerque Southwest flight four eight one, please make your way back to gate six. Boarding will begin in a couple of minutes.
Chicago. Jeżeli chodzi o samolot, to było bardzo wygodnie. Naprawdę opłaca się dopłacić te parę dolarów więcej do dobrego miejsca, bo no wasz lot przebieg-, przebiega zupełnie inaczej. pięć godzin, cztery i pół godziny w samolocie to jest bardzo długo. Ja nie wyobrażam sobie siedzieć w środku, mając bardzo mało przestrzeni na nogi przez cztery i pół godziny. Nie można się ruszyć, nie można się oprzeć, bo z dwóch stron ktoś jest, nie można się nawet... No nie ma szans, żeby w ogóle spać, chyba że na kompletnie prosto, a ja sobie nie wyobrażam tak spać. Więc zawsze dopłacam do tej opcji lepszego miejsca. Przynajmniej takie są moje preferencje, jeżeli chodzi o lot. Jakby to był lot jakiś, nie wiem, San Francisco, Los Angeles, to mógłbym się jeszcze zmęczyć przez... W jakiejś, to mógłbym się jeszcze przemęczyć w jakiejś innej li-, w jakiejś innym, na jakimś innym miejscu, ale no na takim dłuższym locie już powyżej pół godziny, no to lubię mieć ten komfort, że mogę się, mogę się przespać. Teraz spałem praktycznie całą drogę. Jak zostałem za Chicago, tak obudziłem się. No obudziłem się tam dwadzieścia minut przed lądowaniem już, już w Kalifornii. Dobra, to było tyle. Dzięki wielkie, że mnie oglądacie. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i oczywiście o Instagramie, bo będę o tym teraz wspominać na każdym odcinku, ponieważ na Instagramie zawsze pojawia się spoiler tego, co jest, co będzie u mnie na kanale. Na Instagramie widzicie na bieżąco, gdzie ja jestem, bo publikuję story kilka razy dziennie i możecie się dowiedzieć, co będzie w przyszłym odcinku. Dobra, to wszystko. Dzięki wielkie i na razie.